Od XV do XVII wieku w Nagłowicach żył ród Rejów z jego słynnym przedstawicielem Mikołajem Rejem. W dworku, który wybudowała około 1800 roku rodzina Walewskich, znajduje się obecnie Muzeum Mikołaja Reja. Dwór otoczony jest parkiem angielskim, założonym na przełomie XVII i XVIII wieku. Wśród wielu rzadkich i pięknych okazów drzew rośnie tutaj grupa dębów, uznanych za pomnik przyrody, pamiętających czasy Mikołaja Reja. Muzeum Dworek Reja obrazuje związki pisarza z Nagłowicami i znaczenie jego twórczości zarówno dla piśmiennictwa, jak i dla kultury polskiej. Jest tu wystawa reprodukcji przedstawiających życie i dorobek pisarski Mikołaja Reja. Na drzeworytach umieszczono fragmenty dzieł pisarza i zapisy z jego życiorysu. W gablotach znajdują się ciekawe teksty w kopiach rękopisów. Jest to między innymi zeznanie podatkowe i list do sąsiada.